Cześć kochani. Miło mi znowu mówić do Was po wakacyjnej przerwie. Mam do nagrania kilka filmów, więc dzisiaj nagrywam dwa. Jestem bez makijażu, mam trochę szminki i błyszczyka, ale prowadzę na sobie testy przed konsultacjami kosmetologicznymi, więc nie chcę dodatkowo obciążać skóry makijażem i muszę tak występować, bo dzisiaj zupełnie spontanicznie zabrałam się za nagrywanie i po prostu chcę skorzystać z weny i z tego, że pogoda sprzyja i ogólnie z czasu, który mam na tę czynność. Zaczynam od projektu Zero. Zostało mi 5 kosmetyków, tak jak widzieliście przed wakacjami. Reszta poszła w świat. I już tutaj śpieszę z aktualizacjami. Podkłady. Zarówno podkład Super Better Skin od Maybelline, jak i tego By Terry użyłam zaledwie kilka razy przez całe wakacje. Upały nieziemskie zupełnie nie sprzyjały noszeniu takiego makijażu, więc zazwyczaj ograniczałam się do korektora i pudru. Myślę, że jesienią i zimą, jak będzie ochłodzenie, to będę po nie częściej sięgała, będę chętniej taki makijaż nakładała niż latem, kiedy po prostu wszystko płynęło i nawet puder z korektorem czasami nie dawał rady. Więc tutaj ubytek niewielki, ale jednak widać, że przez większość roku sporo udało mi się tego podkładu zużyć. Nie wiem jak z tym Better Skin, bo on jest nieprzezroczysty i widzę pod światło, że on tutaj nie spływa po ściankach. Natomiast sięgam po niego za każdym razem, jak używam ten By Terry i z niego też korzystam, na pewno nie leży gdzieś tam porzucony. Cień Puro Bio ma już dosyć spore wgłębienie, ale jakoś niezbyt chętnie sięgałam po niego w gorące dni. Raczej sięgałam po cienie w kremie. On sobie gdzieś tam wylądował w szafce i czekał na to, aż po niego sięgnę. Chyba to też jest związane z tym, że uwolniłam się w końcu od tych kosmetyków, które używałam w kółko i w kółko i w kółko. I po prostu zaczęłam testować to, co mam innego, to, co nie wyleciało z mojej kolekcji. I niekoniecznie chciałam sięgać po coś, co już mam dokładnie przetestowane. Następny kosmetyk to Lanolips, ten, który ledwo otworzyłam i zostało go bardzo niewiele. Pewnie już by sięgał dna, gdyby nie to, że postanowiłam po drodze jeszcze zużyć jeden błyszczyk, który bardzo, bardzo szybko mi się skończył. Ja go spróbuję tutaj, bo on się dosyć fajnie czyści, ale jest tutaj na tym poziomie.
I myślę, że niedługo się z nim rozprawię. Ja już dzisiaj właśnie mam ostatni raz tamten błyszczyk na sobie, więc wracam do lanoliny. Wraca też pogoda taka chłodniejsza, sprzyjająca tej lanolinie, więc na pewno będę chętnie po nią sięgać. I na koniec ostatni kosmetyk to konturówka Lizy Eldridge i ja po nią nie sięgnęłam ani razu przez wakacje. Nie użyłam jej ani raz. Raczej w upały towarzyszyły mi balsamy koloryzujące. Jeżeli już sięgałam po jakąś szminkę, to była to szminka w płynie, do której nie potrzebuję konturówki. No i ta Liza sobie tak leży i czeka i myślę, że kiedyś nadejdzie dzień, kiedy w końcu ją zużyję, ale nawet nie jestem w stanie stwierdzić, czy to będzie jeszcze w tym roku, czy już w następnym. Może spróbuję jeszcze ją zużyć, żeby się gdzieś tam jej pozbyć z mojej kolekcji, ale na pewno nie będę się zmuszać do tego jakimś tam katowaniem tej kredki. I to już wszystko, co chciałam Wam pokazać. Nie ma wielkich postępów, natomiast bardzo dużo sobie potestowałam nowości, bardzo dużo poużywałam nowości i dlatego już tu dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców wakacji, bo tam na pewno będziecie mogli sobie zobaczyć więcej kosmetyków, które używałam i po które chętnie sięgałam. Dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Zapraszam Was na następny film, zapraszam Was do subskrybowania kanału, bo wraca do życia. Do zobaczenia. Pa!